Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne wagi, moi drodzy, horoskop miesięczny, horoskop na miesiąc wrzesień 2024. Podglądamy, jakie energie do Was idą w tym miesiącu, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać, taki ogólna prognoza energetyczna dla Was. I zanim zaczniemy, słowem wstępu tradycyjnie w pierwszej kolejności witam moich stałych widzów, subskrybentów, witam również osoby, które są tutaj pierwszy raz i jeśli się Wam spodoba, każdy nawet najmniejszy ślad Waszej obecności bardzo mile widziany. Dobrze, no to co, nie gadamy, zaczynamy, drogie wagi, tak? Podglądamy, jakie tu prognozy energetyczne pokażą karty, na co zwrócić szczególną uwagę w tym miesiącu, co się może wydarzyć, jak sobie poradzić z niektórymi sytuacjami, wskazówki, rady. Oczywiście pamiętajcie, czytanie jest ogólne, bierzcie wyłącznie to, co się zgadza, a resztę odrzucajcie. Dobra, waga zodiakalna, wrzesień 2024, podstawowe energie tego miesiąca. Wasza energia, aura, klimat tego miesiąca, energia sprzyjająca. Dobra. Praca i finanse, sprawy miłosne, niespodzianki, co miłego się może wydarzyć, a na co szczególnie uważać. I na koniec jeszcze będzie karta rady, ale to na koniec. Dobra. Dobra, Wagusia. To będzie szybki miesiąc wagi. Wiecie co? To może być dla niektórych z Was naprawdę szybki miesiąc, taki wiecie, co się ledwo zacznie, ledwo się obejrzycie, a nagle, nie wiem, ockniecie się pod koniec września albo już nawet w październiku. No, to będzie ten czas, taki miesiąc. Wiecie, są czasami takie tygodnie, takie miesiące właśnie, kiedy naprawdę dużo się dzieje, nie? I tak dosłownie dzień za dniem, cyk, cyk, nie ma miesiąca, nie ma tygodnia, prawda? No, ale tutaj ciągle coś się może dziać, wagi, w Waszym życiu w tym miesiącu. No i nie będzie czasu się zastanawiać, jaki jest dzień tygodnia, która godzina i co w ogóle zrobić z pozostałym czasem, bo słuchajcie, tego czasu będzie jak na lekarstwo u Was. Jak to zwykle uwagi, tak? Ja często powtarzam uwagi, często te przekazy pokazują, że coś się dzieje. Waga lubi, jak coś się dzieje, chociaż przydałby się spokój czasami, nie? Przydałby się, jasne, trzeba odpocząć, ale słuchajcie, w tym tygodniu, no nie będzie czasu na odpoczynek raczej. To będzie intensywny miesiąc, to będzie intensywny czas dla niektórych z Was. Drogie wagusi, wagusie, no. Tu jakiś prężny rozwój zawodowy, osobisty. Tu dla niektórych dużo pracy, nie? Nawał obowiązków, goniące terminy.
Jakieś decyzje, które zapadają szybko albo będą musiały zapaść szybko. Nie wiem, przemieszczania się też dla niektórych jest bardzo dużo, dużo takiego, wiecie, napływu informacji, no, załatwiania spraw, biegania od urzędu do urzędu, prawda? Tego typu akcje tutaj się dzieją, tak? Nie ma czasu, nie ma czasu, dosłownie, <laughs> na kanapkę, najwyżej w biegu, moi drodzy. No. No i tutaj z tym się liczcie, z tym się liczcie. Taki będzie właśnie ten miesiąc, ale wiecie co? Wy wchodząc w tą energię, słuchajcie, wy poczujecie też przypływ takiej życiowej energii, przypływ chęci. Takiego dostaniecie, takiego, wiecie, energetycznego boosta, że będzie Wam się po prostu chciało, będziecie gonić te wszystkie intensywne wydarzenia, a nawet się nie zdziwię, jeśli waga je wyprzedzi, tak? Także fajnie i to jest też taka wiadomość, zwłaszcza dla tych wag, gdzie ostatnio no, czuliście się troszeczkę gorzej, troszkę byliście być może nawet unieruchomieni, unieruchomione, no to teraz, wiecie, lepsze samopoczucie i więcej takiego ruchu, więcej ruchu, mobilna, waga mobilna też, tak? O właśnie. <laughs> Także tutaj może ktoś kupuje auto, nie wiem, ale słuchajcie, sprawy nabierają tempa w tym miesiącu i taki szybki rozwój tutaj się mi pokazuje i dużo takich bodźców, ale z reguły pozytywnych. Z reguły pozytywnych, bo na szczęście ta energia jest w pozycji prostej i wszystko idzie w dobrym kierunku. Też warto to zaznaczyć. Dobra, Wagusie, patrzę się na pracę. No i tu jest mały dylemat. Tu jest mały albo wielki dylemat. Albo kilka małych dylematów, tak? Tutaj jest, kochani, możecie się w tym miesiącu spodziewać ofert, propozycji albo jakichś szans, tylko właśnie z tą ósemką buław te oferty, te propozycje mogą być dosyć niespodziewane, takie nagłe, mogą Was mocno zaskoczyć. Wiecie, i tu jest szansa na nową pracę, nawet na niejedną, słuchajcie, tu przynajmniej dwie propozycje mi się pokazują nowej pracy, więc wagi poszukujące pracy możecie zacierać rączki, albo, kochani, szansa na zmianę pracy, przeprowadzkę, zmianę stanowiska, tak? No, też tutaj bardzo często przy tej energii pokazują mi się spółki, współpracę, propozycje właśnie. Ale tu jest konkret. Słuchajcie, wagi, tu jest konkret, taki niespodziewany, bo z jednej strony może oferta zmiany stanowiska, prawda, może oferta awansu. A jeśli dwa konkrety, no to dwie konkretne propozycje i nie dość, że zaskoczy, to jeszcze wprowadzi w zakłopotanie, no bo co tu wybrać, nie? Na co się tutaj zdecydować, która oferta lepsza? No, albo jeśli już pracujecie, czy w ogóle jest potrzeba zmieniać, czy rzeczywiście czujecie potrzebę tej zmiany. No, także tak to wygląda.
To jest taki dylemat. Albo co wybrać, które lepsze będzie lepsze, tak? Albo dylemat, czy brać to nowe, czy pozostać przy tym, co znane. No, to taki trudny wybór, konkretny, ale trudny wybór, kochani. Między dwiema propozycjami lub właśnie wybór w obliczu możliwości zmiany stanowiska, zmiany pracy nawet. No. I to takie niespodziewane, ale może dopytajmy konkretnie właśnie. Taki konkret w sensie, że te oferty będą bardzo konkretne, tak? Będą kusić, słuchajcie, będą kusić z jednej strony, ale z drugiej strony, zwłaszcza pracujące wagi, no, będzie żal zostawić to, co jest, tak? Zobaczmy, jakie tutaj propozycje, jakie tutaj oferty, ewentualnie może podpowiedź, którą z tych ofert, propozycji, albo czym się kierować przy wyborze, tak? Tej nowej ścieżki, nowych możliwości. No tak, wybór i kolejny wybór. No dylemat. Wagi będą miały dylemat. <clears throat> Bo to są naprawdę kolejna karta, która pokazuje, że ciekawe te propozycje. Ale wiecie, to tak propozycja spółki, propozycja współpracy przede wszystkim. Połączenia, wiecie co? Sił biznesowych. Nie? Z, nie wiem, albo z konkretnym człowiekiem, albo z jakąś konkretną firmą. A być może, kochani, nawet pomysł na stworzenie jakiegoś własnego biznesu z partnerem życiowym, z przyjacielem, z kimś z rodziny. No, tego typu propozycje mi się tutaj pokazują, nie? Bo jednak dwójka monet jest taką energią współpracy, łączenia sił, pojednań także. Więc być może tutaj pojawiają się takie propozycje, co by połączyć wspólnie siły, prawda? No, tak tu wygląda. To wygląda dobrze, wyglądają fajnie te propozycje, tylko wiecie, to co karty Wam mogą, a nawet mi się wydaje, że chcą Wam przekazać, podpowiedzieć właściwie w tych wyborach, jeśli staniecie przed takimi wyborami, to wiecie co, weźcie pod uwagę, jak w ogóle patrzycie na współzależność finansową, bo wiadomo, spółki, łączenie sił z kimkolwiek, czy wszelkie współprace, no to wiadomo, wtedy to jest współzależność finansowa, no to jest nieodłączny element, tak, wszelkich spółek i tutaj warto wziąć to pod uwagę, jak na to patrzycie. Ale słuchajcie, w drugą stronę, odwracajmy tę energię, bo w drugą stronę to może także oznaczać, że właśnie waga już jest we współpracy z kimś, tak, już jest w jakiejś spółce, ale być może jest szansa, jest możliwość na to, żeby od tej spółki odejść, żeby od tego momentu działać właśnie na własny, niezależny rachunek. Także Wy sobie tutaj, Wagusie, to zweryfikujcie i no, I weźcie pod uwagę tą współzależność finansową przede wszystkim. Takie mam wrażenie, zanim podejmiecie decyzję, chociaż ja tutaj widzę, że te decyzje w miarę szybko trzeba będzie podejmować. I taka podpowiedź tutaj, słuchajcie, bez względu na to, w którą stronę to będzie szło, czy połączenie sił, czy rozłączenie jakichś sił, prawda, to obojętnie też jaką decyzję waga podejmie, to tutaj no, z tą dwójką kielichów jest możliwe porozumienie, pomimo wszystko, nie? Za porozumieniem stron będzie się tutaj wszystko działo i takie dogadanie się. Dogadanie się w każdej możliwej sytuacji, a jeśli wchodzenie właśnie w jakieś tutaj spółki, to też fajne takie porozumiewawcze dogadanie warunków. Tak to wygląda. No, wagi, tu się będzie działo, tak? Jak zwykle u wagi coś się dzieje. No. Wiecie, tu może być także propozycja, myślę, że warto to zaznaczyć, może być także propozycja <laughs> spółki bardziej romantycznej w pracy, wiecie, być może jakiś nowy kolega, koleżanka albo stary kolega, koleżanka i tutaj macie się ku sobie i jest ta propozycja, jest ta możliwość, jest nawet chęć, mam wrażenie, żeby stworzyć związek po prostu w pracy, tak? No, raczej nie romans, nie, ja bym tutaj na romans nie stawiała, raczej po prostu związek, tak? Ale widzę, że ktoś ma wątpliwości. Ktoś ma wątpliwości, bo szybko się rozwija ta znajomość. No i wiadomo, ja często powtarzam, gdzie się pracuje, tam się sercem nie wojuje, ale powiem Wam, że w miarę takich, wiecie, dystansów, tak, zachowanych, to dlaczego nie? Dlaczego nie? Bo to jedna para pracuje w jakiejś firmie, prawda? A że nowa, no to najwyżej na językach troszkę Was ponoszą i będzie, tak? I wszystkim przejdzie, po jakimś czasie znajdą sobie ciekawsze źródła plotek. Ludzie sobie znajdą, tak? Także tutaj takie informacje, Wagusie, takie informacje, wybory, decyzje do podjęcia, niespodziewane propozycje, niespodziewane szanse. Także możecie się takich rzeczy spodziewać. Dobra, miłość. <clears throat> Miłość. Bardzo konkretna energia. I tu jest, moi drodzy, ni mniej, jak ni więcej jak uświęcenie, czy tam legalizacja jakiegoś związku, jakiejś relacji. No, po prostu małżeństwo albo propozycja małżeństwa, tak? No. Jednak kapłan to jest ta energia, która bardzo lubi zakładać obrączki ślubne i pierścionki zaręczynowe. No. I tutaj coś czuję, że tego typu decyzje mogą zapaść w tym miesiącu. Tylko mogą być wyjątkowo przyspieszone. Mogą być te zaręczyny, te oświadczyny, czy te śluby mogą być przyspieszone. Z jakichś tam powodów. Z jakichś tam.
Być może z presji otoczenia, rodziców, z presji partnera. Tutaj mężczyzna bardzo będzie zabiegał o to, żeby, no wiecie, mieć kogoś na stałe, tak? Ale tu taką presję czuję mimo wszystko. Takie, wiecie, no, rodzice głównie, albo tam, wiecie, te starsze kuzynostwo w rodzinie może troszkę namawiać. I ktoś tak jakby, nie chcę mówić, że ulega, ale pod presją, tak? Ktoś dochodzi do wniosku, że może faktycznie się zaręczyć, wziąć ten ślub. I wiecie co, bo to może źle brzmi. Bardzo źle to brzmi teraz, co ja mówię. I słuchajcie, tradycje, nie? W każdej rodzinie są tradycje i czasami trzeba, żeby tych tradycji stało się zadość i nie wchodźmy tutaj w dyskusję na temat tradycji, bo każdy swoje ma, każdy sobie je tutaj pielęgnuje, prawda? I to nie podlega absolutnie żadnej dyskusji, czyjeś tradycje, tylko ja tu chciałam zaznaczyć jedynie fakt, że ta ósemka buław, ta główna wasza energia, to tu jest bardzo wyczuwalna właśnie presja, nacisk, nie? Na legalizację związku. Czy to pod względem prawnym, czy to pod względem nawet kościelnym, tak? Także główny przekaz chyba tutaj, tak teraz wyczuwam, jest taki dla wag, że możecie w tym miesiącu być szczególnie zaskoczeni nagłym zwrotem akcji, tak? W związkach, które być może miały być związkami wolnymi, bez papierka tak zwanego, że tutaj ktoś może wyjść z propozycją właśnie legalizacji związku, ewentualnie nawet waga może dojść do wniosku, a może jednak, tak? Ale to oczywiście tak przy okazji tych ślubów i tak dalej. Jeśli nie śluby, drogie wagusie, to to jest ogólnie fajna zapowiedź, to jest fajna energia, ona zapowiada takie spokojne okresy, zwłaszcza już w związkach istniejących, takich długoletnich, nie? Taka cisza po burzy bardzo często. Tutaj jakieś problemy, które były między wami, są rozwiązane i teraz taki spokojniejszy okres, nie? To też takie postępy właśnie w relacjach, jakieś dużo takiego zaangażowania, tak? Połączenie takie duchowe też mi się tutaj pokazuje. I głównie ze strony mężczyzny, słuchajcie, tutaj. Taki mężczyzna, który będzie się angażował przede wszystkim, tak? Mhm. Także fajnie, dla związków istniejących taka cisza po burzy, a dla singli, kochani, no, wrzesień może być takim miesiącem, kiedy poznajecie nową osobę, możliwe, że starszą od siebie, możliwe, że po przejściach, albo z taką dosyć ciekawą przeszłością. Ale słuchajcie, ta znajomość może się dość szybkim, właśnie, tu się dzieje dużo rzeczy szybko w tym miesiącu u was i w dość, ja za szybko mówię przy okazji, i w dość takim szybkim tempie może się zmienić w coś poważnego, w coś naprawdę stałego. No.
I to takie duchowe połączenie, ja nie wiem, czy tutaj ktoś niepisany Wam stanie na drodze. Także tak to wygląda, kochani. Fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Ale wiecie co, nie wiem dlaczego, poczułam, że warto podpowiedzieć. Warto tutaj dopowiedzieć, dopytać tą energię. Co dokładnie, nie? Bo wiecie, bardzo często tutaj w tej energii ja mam też pokazanego partnera, raczej mężczyznę, który bardzo lubi narzucać swoje zdanie, tak? Więc <laughs> wolałabym, żeby tutaj karty nam tego nie pokazały, ale mówię, bo być może jest coś w takiej sytuacji, że macie partnera, który bardzo narzuca swoje zdanie, jest takim ogromnym tradycjonalistą, a niektóre tradycje bywają, wiecie, takie troszkę schematyczne i blokujące, nie? Ale to już, dobra, już nie wchodzę w to. Nie wchodzę w to, dopytajmy się dokładnie tutaj tej energii. No, mało mi talia nie wypadła. Nie no, dziesiątka monet, super, słuchajcie, tu te małżeństwa, te zaręczyny tutaj, planowanie zaręczyn, planowanie ślubów, planowanie rodziny w ogóle jest pokazane. No, także tutaj te związki takie już istniejące, to tutaj idzie wszystko w tym kierunku, żeby, no wiecie, możliwe, że zalegalizować tą relację, ale tak idzie w tym kierunku, żeby po prostu z tego była rodzina konkretna, oparta na jakichś zasadach. Fajnie, no, także tutaj rodzina i szansa na stworzenie rodziny, szansa na małżeństwo, na stabilny związek, taką stabilną znajomość, wartościowe znajomości, kochani. No, także tak, także fajnie, fajnie, że podpowiedzieliśmy, bo jednak tutaj gdzieś ten tył głowy mi próbował podpowiedzieć. Wiecie, tutaj też wspólne mieszkanie może ktoś kupuje w tym miesiącu, albo przeprowadzacie się do wspólnego mieszkania i to już wiadomo, jak już się pomieszkuje razem, prawda, to już taka trochę rodzinka, tak? Więc tutaj takie informacje. Dobra, wagi, lecimy dalej, żeby Was tutaj nie trzymać. Co miłego! Bardzo miła informacja dla Was, drogie wagusie. Tu zwłaszcza dobry przekaz będzie dla tych wag, które ostatnio miały gorszy okres, kiedy mieliście wrażenie, że no katastrofa goni katastrofę, że gorzej być nie może. No już nie będzie gorzej, od razu mówię, już nie będzie gorzej. Tutaj odbicie od przysłowiowego dna. Nie wiem, w jakich sytuacjach byliście, co Was tam do tego dna dosłownie przybiło, ale tu jest początek lepszego okresu. Tak? Wiadomo, po każdej burzy wychodzi słońce i tutaj w tym miesiącu możecie się spodziewać tych pierwszych promieni tego lepszego słońca. No, teraz wszystko będzie się układać tylko lepiej od tego miesiąca, od tego września, tak?
Nawet w bardzo szybkim tempie to się będzie tutaj działo. Mało tego, waga sama będzie energicznie do tego podchodzić i będzie szła z presją właśnie tych aktywnych wydarzeń. Tutaj bardzo dobra wiadomość dla wag, które ostatnio ze zdrowiem, wiecie, ja tam zdrowia ogólnie unikam w czytaniach moich, ale tu jest pokazane takie polepszenie stanu zdrowia, nie? Polepszenie właśnie, ruch w końcu. Zwłaszcza osoby unieruchomione będą mogły teraz być bardziej mobilne, tak? No ale mówię, to najgorsze macie za sobą. Tutaj mam pokazane w tej energii. No. Że ta katastrofa, czy te katastrofy, które mieliście, to już przetrwaliście. I teraz po prostu pora wstać w tym miesiącu z kolan i iść dalej, tak? No i to waga, mówię, tu będzie nie to, że będą sprzyjające warunki ku temu, tak? To waga także będzie sama taka śmiała, będzie dokonywać takich posunięć, takich czynów. Będzie taka zmobilizowana, tak, żeby poprawić jakość swojego życia. No, także poprawa, kochani, tutaj to, co miłe, to, co Was naprawdę przyjemnie zaskoczy, to poprawa nie tylko sytuacji, ale też poprawa samopoczucia, wartości samego siebie, kochani. No i to jest taka poprawa, wiecie, już przy dziesiątce mieczy raczej trwała. I tego Wam życzę. I tego Wam życzę. Dobrze. Ale na co uważać? Słuchajcie. Na takie stany tak zwanego, wiecie co, zawieszenia, nie? W którym głowa będzie Wam podpowiadać najgorsze scenariusze. No i taka nadmierna analiza tych wydarzeń, co tutaj się dzieje, tak? Ja nie wiem, gdzie Wy znajdziecie czas na tą analizę, ale widzę, że będą wagi na tyle sprytne, które ten czas znajdą i tutaj będziecie się momentami zatrzymywać, albo będziecie mieli ochotę zatrzymać się i powstrzymać samych siebie przed tym działaniem i zatrzymać ten świat, który tak pędzi, wagi. No, ale tutaj jest ostrzeżenie, żeby nie podlegać tej bierności, nie analizować za bardzo, bo tu są dużo korzystnych okazji dla Was, wagi wyczuwam. A wiadomo, a bierność nie jest rozwojowa, a waga no nie chce tkwić w martwym punkcie, prawda? Waga chce tego polepszenia sytuacji swojej, chce polepszenia swojego samopoczucia, nie? Więc te stany niechęci mogą Wam troszeczkę dokuczać, drogie wagi, ale nie poddawajcie się im. Nie poddawajcie się przede wszystkim, wiecie co, tu jest rada, uważajcie na niepotrzebne postoje, uważajcie na opóźnienia. Jeśli coś dzieje się szybko, to w tym miesiącu to tempo jest odpowiednie do tych wydarzeń, które do Was idą, tak? I do tych zmian. Także wagusie, nie zatrzymujcie się i nie analizujcie <laughs> za bardzo, bo doszukacie się problemu tam, gdzie być może go nie ma. Wagusie jeszcze tak szybciutko powiem, tutaj no będzie szybko się tutaj działo.
Jak będziecie tak biegać z miejsca na miejsce, to tutaj uważajcie, patrzcie pod nogi, żeby tam kostka się nie skręciła. I w ogóle ktoś, jeśli macie problemy z nogami, z nóżkami, ze stópkami, z kolankami i innymi udami, to też uważajcie na siebie, tak? Więcej ruchu. Więcej ruchu, zwłaszcza dla osób, którzy prowadzą jakiś stojący tryb życia, ewentualnie siedzący, bo wiecie jak to, nóżki lubią chodzić, prawda? Żeby pompować tą krew, te wszystkie limfy i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc dbajcie, dbajcie, albo odpoczywajcie z nogami w górze. Także tutaj na to zwróćcie uwagę, jeśli ktoś ma takie dolegliwości. Dobra, Wagusie, żeby już nie przedłużać, słuchajcie, no, wasz przekaz jak zwykle, ja to źle mam postawiony ten statyw, zawsze muszę tutaj trząść wam światem. Słuchajcie, także miesiąc, za szybko chciałam powiedzieć, miesiąc przed wami aktywny, miesiąc przed wami ciekawy, intensywny, ale pamiętajcie, że to idzie wszystko w bardzo dobrym kierunku. No, ja często przy energii ósemki buław powtarzam, że lans nie lubi postojów, tak? Jak chcecie się lansować, to w tym <laughs> miesiącu. Ale nie, słuchajcie, to są fajne, pozytywne zmiany, które Was zaskoczą. Fajne i niespodziewane. I mam wrażenie, że waga pójdzie. Pójdzie z presją tego czasu i pójdzie za tą aktywnością. Jeszcze się będzie cieszyć. I tego Wam życzę, tak? I tego Wam życzę, żeby te sprawy przyspieszyły i żebyście dogonili te sprawy. Nie uciekajcie, nie uciekajcie. Jeszcze składam kartę, ale jeszcze będzie karta rada. Także żebyście dogonili te szanse i te okazje. I żeby było tylko lepiej. Dobrze, Wagusia, jeszcze karty rady, tak? Karty rady, za chwileczkę przed Wami tutaj pojawią się dwie karty. Wybierzecie sobie jedną z nich i tutaj będzie dla Was podpowiedź, sugestia, wskazówka na tak lub nie. Więc jeśli macie jakieś pytanie, które wymaga odpowiedzi tak lub nie, to pomyślcie sobie teraz o tym pytaniu. Za chwilę tutaj będzie wskazówka dla Was. Także tak, dobra. Karta numer 1, karta numer 2. Jeśli potrzebujecie chwilki, to oczywiście zatrzymajcie nagranie, a ja odsłaniam kartę pierwszą, podpowiedź pierwszą. No, Wagusie tu raczej nie. Tutaj raczej nie, ale to nie, szczególnie wtedy, kiedy, wiecie co, będziecie mieć przeczucia. Wagusie, zwracajcie uwagę na przeczucie w tej sprawie, o którą pytacie, tak? Bo jeśli coś Wam podpowiada gdzieś tam z tyłu głowy, że lepiej tego nie robić, lepiej nie podejmować się tego, albo lepiej nie przejmować, bo nie wiem, o co pytacie, prawda? No to niech ten dyskomfort psychiczny, który poczujecie w tej sytuacji, to niech on będzie taką, wiecie, dosłownie odpowiedzią czy podpowiedzią samą w sobie, tak? Także tutaj na to zwróćcie uwagę. A raczej nie. Wskazówka nie. Dobra, karta druga.
Tu twierdząco, tutaj twierdząco, kochani, raczej na tak tutaj ta karta jest w tej sprawie waszej, w waszym pytaniu. Bo wysłuchajcie, to jest energia możliwości, to jest energia korzyści, tak? I dobrych sytuacji, dobrych działań. Tylko wiecie co, ona bardzo często podpowiada, że dobrze, to się wydarzy, to do Was przyjdzie, warto to robić, tylko też dobrze samemu zacząć działać w tym kierunku, w tej sprawie, nie? Interesować się po prostu, tak? Wesprzeć, po prostu wesprzeć wszechświat. No. I czasem, słuchajcie, czasem warto też podpytać innych ludzi, doradzić się w tej sprawie, o którą tutaj pytacie. I wiadomo, radzimy się po to, żeby poznać różne punkty widzenia, ale decyzje podejmujcie samodzielnie. Ale tu jest podpowiedź, sugestia na tak. Dobrze, Wagusie, także życzę Wam, a się długo z Wami pogadałam. <laughs> No jak tak dalej pójdzie, to ja nie wiem, kiedy się wyrobię z tymi <laughs> horoskopami. Tak jestem troszkę spóźniona. Przed chwilą pół godziny z panną, teraz z wagą, kolejne pół godziny. No miło się gada, <laughs> bardzo miło. Dobrze, Wagusie, także życzę Wam pięknego tygodnia, miesiąca, wróć z przyzwyczajenia. Dawno nie robiłam czytań miesięcznych. Pięknego miesiąca, cudownej, pozytywnej energii, cudownych zmian i cudownych aktywności. Także załóżcie sobie wygodne buty, bo będzie trochę biegania. Także trzymajcie się, moje Wagusie piękne. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!